Matura próbna rozszerzona 2022 grudniowa z matematyki pod maturę nową w 2023 roku. Zadanie drugie. Zapraszam.
A po co mi ta matma?
Funkcja g jest określona wzorem g od x równa się moduł z minus 1/4 x kwadrat plus 3x minus 5 dla każdego x należącego do zbioru liczb rzeczywistych. Fragment wykresu funkcji g w kartezjańskim układzie współrzędnych xy przedstawiono na rysunku, jednostki pominięto. No dobra, mamy tą funkcję. No jest to po prostu funkcja kwadratowa z modułem, czyli to, co było poniżej, ten wykres wyglądał wcześniej bez tego modułu w ten sposób. Przez ten moduł odbił się ten fragment, dla których wartości były ujemne. No do góry na dodatnie, tak działa moduł. No dobrze, co my mamy i co my tu mamy zrobić? Zadanie 2.1, czyli tu mamy wiązkę zadań, czyli zadanie za 4 punkty w sumie. No to taka całkiem dobra ilość, w sensie dobra, żeby zdobyć, nie? Mam nadzieję, że nie będzie dużo roboty. Wyznacz zbiór wszystkich wartości, jakie funkcja g przyjmuje w przedziale od dziewiątki do jedenastki, przedział domknięty. Zbiór wartości, jakie przyjmuje od dziewiątki do jedenastki. My nie wiemy, gdzie jest dziewiątka, gdzie jest jedenastka. Ok. Czyli no załóżmy, no różnie może być. Tu może być dziewiątka, tu może być jedenastka, tak? I zbiór wartości. No na pewno zbiór wartości, no ciężko powiedzieć, bo chyba, że tak będzie, nie? Aha, okej. No to my musimy co? Musimy się zorientować, gdzie my mamy ten przedział, czyli trzeba by policzyć miejsca zerowe, tak? Żeby się zorientować, ile my tu mamy w tych miejscach, tak? No czyli w takim razie może gdzieś tutaj 2.1 sobie zrobimy miejsca zerowe, czyli przyrównamy sobie g od x do zera. No dobra, czyli tak, no ten moduł, ja go zapiszę, natomiast no przy miejscach zerowych to nie ma znaczenia ten moduł, tak, no bo to 0, to opuszczamy moduł bez zmiany czegokolwiek, tak? No w sumie jakbyście zmienili na minus, to i tak na to samo wyjdzie, czyli ogólnie możemy ten moduł opuścić i to przyrównać do zera. Czy to my możemy jakoś sprytnie to zrobić, czy średnio? Nie, no dobra, chyba deltę to policzymy, no bo jest ta 1/4, to się ładnie zniesie. Delta to będzie 9, 3 minusy to zostanie minus, minus 4 razy 1/4 to się nam zniweluje do jedynki, czyli zostanie minus 5, czyli delta jest równa 4, pierwiastek z delty będzie 2, no to liczymy nasze x1, minus b minus 3, minus 2, aha, przez 2a to będzie minus 1 druga, no dobrze, no trudno, czyli minus 5 przez minus 1 drugą, czyli razy 2, czyli tu będzie 10 na plusie, a nasze x2 minus 3, dodać 2 przez minus 1 drugą, czyli minus 1 przez minus 1 drugą to będzie 2 na plusie. I z tego wynika, że tu mamy dwójkę, a tu mamy dziesiątkę. Tak? Tak, to są nasze miejsca zerowe. No fajnie, że już narysowali, nie musimy też tego rysować. No i mamy wyznaczyć zbiór wartości, jakie przyjmuje od dziewiątki do jedenastki. Czyli dziewiątka będzie gdzieś tutaj. O.
Cyk, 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 cyk. No jedenastka, jakbyśmy sobie przedłużyli tą oś, tak, żeby nie było, przedłużmy ją sobie trochę, o. No to nasza jedenastka jest gdzieś tutaj. Ten wykres dalej leci tam sobie w górę, nie wiemy jak bardzo, natomiast my szukamy zbioru wartości. To na pewno wiemy, że to miejsce zerowe tutaj jest, czyli w takim razie na pewno zbiór wartości będzie od zera domkniętego. Natomiast teraz pytanie, gdzie będzie najwyższy punkt, czy tu, czy tu? No to my musimy policzyć po prostu wartość f od dziewiątki i f od jedenastki i porównać. Tam, gdzie będzie większa, to to będzie nasz ten, można powiedzieć, koniec tego zbioru tych wartości w tym przedziale. Dobra, no to liczymy sobie f od dziewiątki. No to tak, no to tu moduł, dobra, zostawmy już ten moduł minus 1 czwarta razy 81. Dodać 3 razy 9 to będzie 27, minus 5. No to się nam niestety tu widzę nie chce skrócić za ładnie, czyli tu trzeba to zostawić no w czwartych wszystko. Czyli mamy minus 81. 27 minus 5 to jest 22 i razy 4, 22 razy 4 to będzie 88 na plusie. I to jest w module. No to tu zostanie nam 7 czwartych, tak? No to będzie 7 czwartych już bez modułu. Czyli wiemy, że tu jest, można powiedzieć, na tej wysokości jest 7 czwartych. Dobra. No i jeszcze trzeba policzyć f od jedenastki. Zobaczymy, co jest większe. Minus 1 czwarta, 11 to 121 do kwadratu, tak. Plus 3 razy 11, czyli plus 33, minus 5. No i liczymy. Też czwartych sobie zrobimy od razu, czyli minus 121 i tu będzie 33 minus 5, 28 razy 4. No to będzie 100 plus 3 razy 4, tak? Czyli 112 na plusie. No to tu zostanie na minusie zostanie 9, czyli to będzie 9 czwartych tutaj. O, no to wiemy, że rzeczywiście ten punkcik, tak jak nawet narysowałem, jest tu wyżej, nawet się to zgadza, czyli tu jest 9, w tym miejscu jest 9 czwartych. No to w takim razie odpowiedź do 2,1. Wyznacz zbiór wszystkich wartości. No to y należy od domkniętego zera do no 9 czwartych, bo wybieramy to, no tą wartość największą. No dobra, fajne takie zadanie. No taka trochę analiza tej funkcji, ale w sumie to no raczej powinniście sobie poradzić z tym zadaniem, wydaje mi się. Zadanie 2.2. Wyznacz zbiór wszystkich wartości parametru m, o ulubione parametry, dla których równanie g od x równa się moduł z m ma dokładnie dwa rozwiązania dodatnie. Okej. Czyli ja zawsze polecam, jak macie takie coś właśnie tego typu zadania, żeby sobie wyobrazić po prostu, że to, o czym oni tu mówią, załóżmy na żółto, że ten moduł z m to jest jakaś nowa funkcja, bo tu mamy g, no to to niech będzie jakaś funkcja h od x, ok? H od x równa się moduł z m. Jeżeli za m wstawicie jakąkolwiek liczbę, nie wiem, 5, 10, minus 30, no tam ten moduł coś zmienia, natomiast to będzie h od x równa się liczba. Czyli h od x to jest prosta, prosta pozioma, ok?
Więc rozwiązaniami, co oni mają na myśli rozwiązania? Oni mają na myśli, że my tą prostą h od x jakoś sobie gdzieś tutaj rysujemy, na przykład w ten sposób, tak? To jest nasze h od x. A rozwiązaniem, jak przyrównujecie dwie funkcje do siebie, no to chodzi o punkty wspólne, punkty przecięcia się tych dwóch funkcji. A w tym przypadku nawet nie tyle, że całe punkty, co po prostu x-y tych punktów, tak? Czyli no załóżmy, jakbym może trochę inaczej narysował, załóżmy tak bym narysował. Jakbym w tym miejscu narysował naszą funkcję h od x, tak? No to ona w takiej sytuacji przecina się tu, tu, tu i tu. I te x-y, jakie tu byśmy mieli, tak? Ten x1, ten x2, tutaj byśmy mieli jakiś x3, tu byśmy mieli jakiś x4. To są te rozwiązania, o które im tu chodzi w tym zadaniu. Dobra? To tak, żebyśmy się zrozumieli, co my tu w ogóle mamy zrobić, no bo bez tego to by było ciężko. Więc w takiej sytuacji, tak jak to narysowałem, no to ile mamy tych naszych rozwiązań? No mamy 4. Nawet są 4 dodatnie, bym powiedział, no bo wszystkie te xy są na prawo od osi y, tak? Ale oni chcą, żebyśmy tak ułożyli, czyli na takiej wysokości ustawili tą naszą prostą h od x, ale zrobię będzie super ekstra porządnie. No i oni chcą, żebyśmy tą prostą tak sobie latali i my chcemy, żeby ta prosta miała po pierwsze dwa punkty przecięcia się z tą naszą funkcją g od x i jeszcze, żeby xy tych punktów były oba dodatnie. No to jak tak będziemy mieli, tak jak widzicie, no to tutaj mamy dwa, o, nawet tutaj będzie dobrze, nie? No bo tak jak przetniemy się idealnie tutaj z miejscami zerowymi, czyli ta h od x będzie leżeć idealnie na osi x, no to te punkty przecięcia to będzie 2 i 10. I one są dodatnie, czyli to będzie ok. Idąc dalej do góry, no tu mamy już 4 punkty przecięcia, czyli to nas nie interesuje, to nas nie interesuje, to nas nie interesuje, dalej 4, dalej 4, dalej 4, miały być dwa dodatnie. Jakbyśmy idealnie byli tu na wierzchołku, no to chyba mamy wtedy 3 punkty przecięcia, tak? Między tą prostą a naszą funkcją g od x. No i tu nagle zaczyna się chyba dobrze, tak? Bo tutaj z lewej strony, tu z lewej strony i tu z prawej strony mamy w sumie x dodatnie. I to będzie dobrze aż dotąd. Tutaj już po lewej stronie ten x tutaj będzie 0, czyli to już nie jest liczba dodatnia, czyli to już nie. No i idąc dalej do góry, x tego punktu przecięcia będzie już ujemny, ten będzie dodatni, ale to nas nie interesuje. No i idąc dalej do góry będzie ta sama sytuacja, dalej dwa punkty. Czyli ogólnie to nas interesuje, taka sytuacja? I interesuje nas tak naprawdę no, trochę więcej niż jak będzie ten wierzchołek i tak długo, aż tutaj spotkamy się po lewej stronie z osią Y, tak? W sensie dotąd. Czyli jak ja bym to wam tu narysował? Czyli nas interesuje coś takiego i nas interesuje, no może tak to zaznaczę i teraz coś tutaj dopiszę. Czyli nas interesuje, tutaj h od x będzie na zerze, czyli tu h od x będzie równe 0, tak? To jest pierwsza sytuacja. No więc to, co musimy policzyć, to musimy policzyć, czyli my musimy policzyć, ile tu jest i ile tu jest na y, tak? Te dwa miejsca trzeba policzyć. A więc tutaj to będzie Q wierzchołka, tylko no tej paraboli wiadomo, że no my możemy to Q policzyć, tylko po prostu moduł z tego trzeba będzie wrzucić, także tyle. Miejsca zerowe mamy, więc bez problemu. Natomiast tutaj to będzie nic innego jak nie f, tylko Aha, no bo widzicie, ja tutaj trochę po... No to nie jest funkcja f. Dobra, no poprawimy oznaczenia. Poprawimy oznaczenia, no już żeby nie było, no bo to oni to nazwali funkcją E, G, a nie F, żeby tu się nikt nie przyczepił. O, no i tu musimy zrobić po prostu G od zera. Więc trzeba to policzyć. I tyle. No to co? Najpierw sobie P policzymy, czyli P to mamy na myśli, że tu jest nasze P, tak? Bo to będzie współrzędna pierwsza wierzchołka, czyli nasze P to jest co? X1 dodać x2 na 2, z tego wzoru możemy to policzyć, bo miejsca zerowe mamy, wyszło nam, że to jest 2 dodać 10, podzielić na 2, czyli tu mamy, chociaż co? Chociaż można było, wiecie co, dobra, chociaż dobra, w sumie to bez sensu P liczyć, po co nam to P? Możemy Q od razu policzyć, no bo przecież Q mamy deltę już policzoną, czyli to będzie minus delta przez 4a, tylko trzeba tu będzie zrobić to w module, bo tu będzie w tej sytuacji, gdzie ta parabola nam odbiła, więc to Q musi wyjść dodatnie, to nam wyjdzie ujemne. Czyli to będzie moduł, no i delta to było 4, pamiętajcie, że nie pierwiastek z delty, ciekawe kto by się tu dał złapać. Ja nie lubię tego wzoru, bo właśnie też mi się zdarzało zamiast delty pierwiastek z delty odruchowo wrzucać. Delta jest 4, czyli mamy minus 4 przez 4 razy minus 1 czwartą, no dobra. A nie, moment, co? Aha, bo tutaj jest to przez minus domnożone. Dobra, no nieważne. W każdym razie lepiej ten moduł zrobić, bo wiemy, że to Q musi być na plusie. Bo ta parabola w środku jest smutna, czyli to jest tak. Ta parabola oryginalna jest taka jednak i moduł spowodował, że te ramiona poszły do góry. No jakby efekt końcowy jest taki sam, no. Tak powiedzmy sobie szczerze. Czyli tu jakby tego modułu bym nie musiał robić, bo to i tak to Q będzie na plusie. No ale to nie ma znaczenia. Czyli mamy tak, 4 przez 1, no, przez minus 1, czyli no ogólnie to 4. Czyli Q jest równe 4 i jeszcze G od 0 byśmy sobie policzyli, czyli w takim razie moduł z 0 dodać 0, czyli moduł z minus 5, czyli będzie 5. I w takim razie tu wiemy, że nasze Q jest równe 4, a nasze G od 0 jest równe 5. Czyli możemy napisać, no oczywiście to jest to zadanie 2,2, może tak, żeby to jakoś tak na czysto zapisać, czyli możemy zrobić, że G od x równa się moduł z m, no napiszmy, ma x1 i x2 większe od 0, gdzie one mają być różne, żeby nie było, tak, bo dwa rozwiązania. No, w tej sytuacji, czyli kiedy h od x jest równe 0, czyli kiedy moduł z m jest równy 0, co jest jakby równoważne temu, że jest równy 0, lub kiedy można powiedzieć nasz moduł z m, no jest w przedziale od czwórki do piątki, tak, bo to g od x ma tutaj latać między tymi wartościami, czyli między, można to taką nierówną i teraz tak, bądź równe, jak to tam trzeba zrobić? No nie, one muszą być przedziały otwarte, bo no dla wierzchołka będą trzy rozwiązania, a dla, kiedy będzie to przechodzić przez wierzchołek, to będą trzy rozwiązania, bo jeszcze wierzchołek nam dojdzie, a jeżeli tu byśmy mieli piątkę, no to 0 nie jest już dodatnie, tylko zerem, więc muszą być to przedziały otwarte. Od czwórki do piątki. No i to trzeba rozwiązać, czyli dobra, to coś, co tu macie, to jest nic innego odległość m od 0 na osi, czyli jak tu macie 0, to ta odległość ma być między czwórką a piątką, czyli albo 4, 5 z tej strony i tu będzie ok, tak? Ten przedział będzie tutaj, albo też w minus, czyli minus 5 i minus 4. No nie musimy się tu bawić w rozbijanie tego w jakiś dziwny sposób, to będzie ten przedział, ok? Czyli tutaj wychodzi m należący i to będzie suma tych przedziałów od minus piątki do minus czwórki przedział otwarty i od czwórki do piątki również przedział otwarty. Czyli ogólnie m w takim razie jako końcowa odpowiedź należy i tu by trzeba było zrobić minus 5, łomatko. Trzeba zrobić od minus piątki do minus czwórki, suma 0, bo jeszcze samo 0 trzeba dorzucić i od czwórki do piątki. No takie fajne zadanie nawet bym powiedział. Dawno takiego nie było. W jakimś 2020 chyba takie jakieś zadanko było podobne z właśnie parametrem i z dwoma rozwiązaniami dodatnimi. No było też całkiem ciekawe, więc no spoko, 4 punkty było do zrobienia. Dajcie znać, czy was zaskoczyło, bo jeżeli jakby nie robiliście takich zadań wcześniej z tym, że g od x równa się coś tam z parametrem, no to moglibyście być tu zaskoczeni, nie? Jakby. Także dajcie znać w komentarzu. Lecimy dalej.